Siemanko, tutaj Pablo. Kolejny materiał edukacyjny. Także co, bez przedłużania, lecimy z tematem. O czym dzisiaj? Dzisiaj o samym tradingu i o podejściu do tradingu, o realnych zwrotach z tradingu, o ilości transakcji w tradingu, o zarządzaniu kapitałem w tradingu, czyli tym, co jest najważniejsze i tym, co sprawia, że jesteście w głównej mierze profitowi. Także co, jedziemy z tematem. Posłużmy się przykładem. Mamy sobie Johnsona. Dzisiaj będzie Johnson. Tak sobie wymyśliłem. Johnson ma włosy, uszy, jak każdy człowiek. Jakiś tam tułów, jakieś tam nogi i ręce też ma. O, niech będzie, że ma flagę. Dlaczego D P? No bo Dzungla Pablo, ok? I jest to trader. <laughs> Dobra, jest to trader. I teraz pokażę Wam, czym się różni podejście dobrego tradera od po prostu kasztana, ok? Czyli kasztan. Kasztana nie będziemy długo rysować, bo nie ma co się nad nim skupiać. Jeszcze taką mu zrobimy, że tak powiem, zaszczyt i go zamalujemy i damy mu taki, żeby miał, przypominał trochę kasztana. Nie mam takiego kremowego, ale to jest te kółeczko od kasztana, to jest kasztan. Dobra, mamy kasztana i mamy tradera, który ogarnia temat. Teraz porównajmy ich sobie na trzech płaszczyznach. Zarządzaniu kapitałem, znajomości danych, rozgrywaniu swoich najlepszych setupów i ilości trade'ów, które zajmują w ciągu miesiąca. Ok? Posłużmy się typowym przykładem kasztana, czyli co robi kasztan? Kasztan generalnie nie wie, co robi. To jest, to jest jego, że tak powiem, moc, nie? Kasztan nie wie, co robi. To jest jego super, hiper umiejętność jak Power Rangers lub tam inny super bohater. To jest moc kasztana. Nie wie, co robi. Jest ignorantem, to też by była jego super moc. Dobra. I teraz. Jakich zwrotów z tradingu oczekuje kasztan? Kasztan oczekuje zwrotów z tradingu w ciągu miesiąca razy dwa depo, razy cztery, razy sześć. No, najmniejszy, naj, ten, <laughs> najmniej, najmniej optymalnie to razy dziesięć, no bo oczywiście razy tysiąc, tak? No i to są, że tak powiem, oczekiwania kasztana. Co kasztan zrobił, żeby mieć te zwroty? Nic, ok? Na tym, na tym zakończmy tę dyskusję. I teraz, jakie są realne zwroty z tradingu? Czy jest to razy dwa, razy cztery, razy sześć, razy dziesięć depo? Są takie miesiące, gdzie możecie to zrobić? Jednak rozmawiamy tutaj o tradingu, nie o hazardzie, nie o robieniu rana, bo to też jest metoda zarządzania kapitałem i tak dalej, bo stosując taką metodę zarządzania kapitałem możecie tego robić, ale to i tak robicie częścią swojego kapitału, więc nie wsadzacie całego depo na po prostu kontrakty, bądź wpłacacie do brokera, gdzie tam, gdziekolwiek handlujecie. <clears throat> Więc teraz, Zarządzanie kapitałem u kasztana nie występuje. Jeśli on słyszy słowo money management, zarządzanie kapitanem, kapitałem, kapitanem, <laughs> kapitałem, to w jego głowie jest znak zapytania, on w ogóle nie wie, co zrobić. Teraz, jeśli zarządzamy kapitałem, to na jakiej podstawie w ogóle dobieramy sposób zarządzania kapitałem, czyli ile ryzykujemy na transakcję. Dajmy na to, że będziemy się poruszać w przedziałach od jednego do trzech procent, można nawet mniej, można nawet ryzykować zero przecinek dwadzieścia pięć procent, tak, ktoś powie, e, a ja mam pięćset złotych i zaryzykuję zero przecinek dwadzieścia pięć procent, to ja nic nie będę miał. Ale mamy, człowieku, dwudziesty pierwszy wiek, masz do wykorzystania prop firmy, masz milion innych możliwości i ty dalej, jakby był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, się martwisz, że masz kurwa pięćset złotych. Otwórzcie w końcu oczy na to, co się dzieje wokół was, bo taki komentarz i co, będziesz całe życie płakał, że masz tylko pięćset złotych na trading? Co myślisz, że ja miałem od razu dwa miliony na, trado-, na tradowanie, jak zaczynałem? No też nie miałem, byłem w tym samym miejscu co ty, a mimo to znalazłem sposób, żeby do tego dojść. Tylko wystarczy poszukać. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, masz ku-, masz internet, masz czata G P T, możesz wszystko zrobić. Ludzie dzisiaj są tak leniwi, że sami sobie zamykacie bramy i ścieżki, które macie otwarte. Zamiast napisać proste pytanie, dajmy na to, jakie zasady ma F T M O, chat G P T. Jakie zasady ma F T M O? Nie. Wejdę na Instagrama, zobaczę rolkę, o, Pablo powiedział coś o prop firmach. O, to zamiast pisać w Google i dostać szybką odpowiedź, napiszę do Pablo i Pablo mi odpowie za czterdzieści osiem godzin. Na pewno to jest najszybsze rozwiązanie i, najbar-, i najbardziej się przybliża do celu. Teraz, jak już wytłumaczyłem Wam, dlaczego nie powinniście się bać tego, że macie pięćset złotych albo tysiąc złotych, bo każdy był w takim miejscu w swoim życiu, to macie już obawę zdjętą. Teraz wróćmy do mięsa, czyli dajmy na to, że ryzykujecie od zero przecinek dwadzieścia pięć procent do trzech procent na trade. Jest taki przedział najczęściej stosowany. I teraz, na jakiej podstawie o tym zdecydować? Mamy coś takiego, co nazywa się w internecie, uwaga, Risk of Ruin Kalkulator. Tak? I teraz, co nam to daje? Zapyta kasztan. Ja już kasztanowi mówię. Daje nam to, że możemy sobie obliczyć, ile procent powinieneś ryzykować na transakcję, by nie dojść, dodajmy na to, swojego pułapu drawdownu, którego nie chcesz osiągnąć. Dajmy na to, że będzie to dziesięć procent na rachunku. Masz skuteczność czterdzieści procent, twoje R R średnie to jest, dajmy na to, dwa i pół lub tam trzy, nie ma to znaczenia, strzelam liczby z czapy. Ok? I to wychodzi Ci z tego wzoru, jeśli wejdziesz na tą stronę, zaraz Wam oczywiście ją pokażę. Jeśli wejdziesz na tą stronę, dajmy na to, wyjdzie Ci, że musisz ryzykować na trade zero przecinek czterdzieści osiem procent i tak dalej, żeby szansa, że dojdziesz do minus dziesięć procent drawdownu była na przykład na poziomie trzech procent. Ok? Liczby są wymyślone, nie będę teraz tego obliczał w głowie, tylko po prostu są przeze mnie podane losowo, także jakby jakiś tutaj fan matematyki chciał mnie opierdolić od A do Z, to może sobie darować. Także Na tej podstawie możecie dobrać odpowiednią ilość ryzykowanego kapitału na transakcję. Dobrze, teraz kolejne pytanie. A skąd ja mam, Pablo, wiedzieć, jakie ja mam R R i jaką ja mam skuteczność? Bardzo proste. Możesz się cofnąć do mojego filmu, obejrzeć film o backtestingu, wykonać backtesting, który pozwoli Ci, pozwoli Ci się dowiedzieć, jaką masz skuteczność oraz jakie masz średnie R R. Dobrze, teraz kolejne pytanie pewnie się nasunie. Gdzie ten backtesting wykonać? Możesz go wykonać na przykład na aplikacji F X Replay. Także kolejna rzecz rozwiązana. Pokażę Wam jeszcze stronę do tego kalkulatora, na którym możecie sobie to obliczyć. Ale zanim to, taka pułapka, haha. <laughs> Możecie oczywiście za, całkowicie za darmo w niedzielę o godzinie dziesiątej codziennie dostawać mój newsletter, gdzie, uwaga, teraz ruszyła nowa seria, gdzie możecie takie filmy jak teraz oglądać, czyli filmy edukacyjne oraz pisać propozycje filmów edukacyjnych, które są tylko dla uczestników newslettera, dostawać co dzi-, co tydzień w niedzielę o godzinie dziesiątej na skrzynkę mailową taki ekskluzywny materiał. Nikt do niego absolutnie nie ma dostępu, oprócz osób zapisanych w newsletterze. Ok? Całkowicie za darmo. Dodatkowo przypominam, że całkowicie za darmo macie dostępny mój kurs, ponad dwie i pół godziny materiału, podobnego, który oglądasz teraz, klikając tylko ten przycisk. A jeśli jesteście zainteresowani podjęciem współpracy, bycie w grupie traderów, którzy handlują pod jedną metodę, razem rozwią-, razem udoskonalają tą metodę, znają jej dane, pomagają sobie nawzajem, być w gronie osób, które osiągają sukces, zostają fundowanymi traderami, zapraszam Cię do wypełnienia formularzu, który znajdziesz tu na dole. Jeśli zostaniesz przyjęty do grupy, będziesz mógł do niej dołączyć. Oczywiście, jeśli wypełnisz formularz w odpowiedni sposób, to wtedy i rozpatrzę go pozytywnie, wtedy dostaniesz ode mnie wiadomość zwrotną na maila, że zostaje zaakceptowany. Także dla osób zainteresowanych zapraszam. No i mamy sobie przykładowy taki kalkulator, gdzie możecie sobie to wszystko wpisać. Jest to MyFXBook Risk of Ruin Calculator. Możecie skorzystać z każdej innej strony i wszystko tu sobie obliczyć, wpisać. Klikacie Calculate i wszystko Wam wyskakuje na podstawie Waszych danych, które zebraliście, bądź dalej ich nie zebraliście i czekacie, że ktokolwiek Was uratuje i chcecie rozpocząć nowy rok w taki sam sposób, jak zaczynacie każdy kolejny, czyli nie zmienić w swoim życiu absolutnie nic. Dobra, wróćmy do naszych tutaj kolegów, czyli do Johnsona Tradera z dżungli Pablo oraz do Kasztana. Mamy omówione zarządzanie kapitałem, jak to powinno wyglądać. Teraz może pomówmy o ilości trade'ów. Ile trade'ów zajmuje kasztan? No, ostatnio trafiłem na taki przypadek, który zajmował sto trade'ów w ciągu miesiąca. Czy to jest dobre? Jeśli myślimy na podstawie prawdopodobieństwa, jeśli nie mamy swojej metody z wyliczoną skutecznością, z wyliczonym średnim R R, sto trade'ów wys-, wystawia nas tylko i wyłącznie na dodatkowe ryzyko. Teraz, co robi trader z dżungli Pablo?
Zamiast zajmować w miesiącu sto transakcji, zajmuję ich od ośmiu do dziesięciu w miesiącu. Teraz pewnie kolejna osoba. Hur, dur, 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 dur. Jakbym ja zajmował osiem trade'ów lub dziesięć w miesiącu, to bym nie miał nic, bo mam pięćset złotych i tak dalej. No, no, zajebiście. Jednak nikogo to nie obchodzi i rynek też ma to w dupie. Czy ty byś miał milion, czy ty miałbyś sto złotych na koncie, absolutnie nie zmienia żadnych zasad na rynku i rynku nie obchodzi to, ile masz pieniędzy. To, co rynek obchodzi, to prawdopodobieństwo. Więc jako trader, który jest świadom tego, że zarabia na prawdopodobieństwie, powinien rozgrywać swoje schematy, które ma zbacktestowane, które mają najwyższą skuteczność. A takich setupów nie ma codziennie, więc nie zajmiesz sto trade'ów w ciągu stu dni lub sto trade'ów w ciągu miesiąca, tym bardziej w ciągu miesiąca, więc ograniczasz ilość trade'ów. I co się wtedy dzieje? Przychodzą z tego dodatkowe benefity, takie jak spokój. Co jeszcze przychodzi? Opanowanie. Co jeszcze przychodzi? Czas dodatkowy, który możesz poświęcić na o wiele ciekawsze rzeczy niż patrzenie na graficzne przedstawienie ceny w postaci słupków. Więc jest to kolejny benefit. Spokój ducha, nie wiem. Możesz boso chodzić po trawie, naświetlać odbyt, być mnichem, wszystko możesz robić, bo nie poświęcasz tyle czasu na to, by patrzeć na wykres. A co robi kasztan? Kasztan, godzina dwudziesta druga, gdzie powinien już yy, iść spać, bo na szóstą wstaje do roboty. dwudziesta druga, o, newsy są na sesji amerykańskiej pod koniec, minutówki Fedu, to wejdę na wykres euro U S D i będę patrzył na M pięć, jak szybko się zmieniają. No i co na tym zarobił? Nic. Już większy benefit miałbyś, gdybyś o tej dwudziestej drugiej poszedł z psem na spacer, przynajmniej byś się przewietrzył. Także kolejna rzecz. Ilość trade'ów i zajmowanie tych transakcji tak dużo, że ja tyle nie zajmuję w roku. Musicie zrozumieć, że jeśli traficie osiem do dziesięciu trade'ów, które niech powiedzmy, że każdy z nich będzie zwycięski, po prostu tak, żeby było prosto, to macie dziesięć razy, na przykład każdy trade daje wam cztery procent, bo gracie z R R jeden do, jeden do cztery. To macie czterdzieści procent zwrotu. czterdzieści procent zwrotu. Gdzie nad takim czymś pewnie ledwo z pięć procent zarobiliście, bo taka jest prawda najczęściej, bo najczęściej to są trady w ogóle zawarte szczapy w jakichś miejscach typu, no nie wiem, no cena sobie rośnie, tak? Jesteśmy na tej dniówce, w trakcie tej dniówki jest oczywiście dwadzieścia cztery godzinówki, jesteśmy sobie tutaj i o! Łapiemy korektę. O, wyjebało mnie. No i takie podejście bardzo często rozpierdala wasz trading w taki sposób, że e, wychodzicie potem z niego gorzej niż jakbyście byli, e, w sumie nie mogę tego na YouTubie powiedzieć, ale byście byli na jakiejś wojnie co najmniej.
Czy coś jeszcze mogę poruszyć? Realne zwroty z tradingu przekazane. Nie liczcie na zwroty typu, nie wiem, siedemset osiemset procent razy dziesięć razy pier-, pierdyliard. Tylko weźcie sobie powiedzcie, dziesięć procent miesięcznie nawet. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. Ja tu mówię o dziesięciu procent z całego kapitału, bo ryzykujecie naprawdę mały procent, ok? To jest naprawdę dużo. Tu nie chodzi o to, żeby w jeden dzień zostać milionerem. Nie o to chodzi w tradingu. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby konsekwentnie zarabiać z tego. Konsekwentnie ulepszać metodę. Ten proces powinien wam dawać, dawać radość. To, że stajecie się lepszym traderem. Waszym zadaniem jako trader jest bycie najlepszym w trzymaniu się swojego planu. Nie wchodzić na grupy, nie czytać, że o, ja shortuję B T C, bo tam jest piąta fala Elliotta. No nie. Graj to, co mówi ci twoja metoda, to, co mówi ci twoja statystyka. Myślicie, że mnie interesuje, jak wy mi piszecie trader X Y Z robi to? No nie, no mam to gdzieś. Mam to gdzieś. Wy też tak musicie do tego podejść. Jeśli uczycie się nawet od jednej osoby, czegoś, jakiegoś tradera, który przekazuje wam wiedzę, jak, w jakiś sposób, metodologię, którą handluje, to uczcie się tylko od niego i słuchajcie jego, a nie pięciu traderów naraz, bo mieszanie metod nie da wam lepszej sku-, skuteczności. To tak jakbyście wzięli dwie śmietany osiemnastki, <laughs> złączyli i stwierdzili, że one będą miały razem więcej procent. No to tak nie działa, po prostu to tak nie działa. Myślę, że to na tyle. Myślę, że fajny film, taki dłuższy, edukacyjny dla was. Myślę, że dużo osób z niego wyniesie wartość. Pozdrawiam was serdecznie. Mój dla was Pablo. Dżungla górą.